W zakładzie krawieckim są szyte poduszki dla zwierząt domowych. Praca w tym zakładzie trwa pięć dni w tygodniu od poniedziałku do piątku po siedem godzin dziennie. W dwa tysiące dwudziestym roku pierwszego marca wypadł w niedzielę i w tym miesiącu nie było żadnych dni wolnych oprócz sobót i niedziel. W ciągu każdej godziny pracy szyto średnio trzy poduszki. Ile poduszek uszyto w tym zakładzie w marcu dwa tysiące dwudziestego roku? Zapisz obliczenia. Czyli najpierw musimy policzyć, ile było dni pracujących w marcu. Skoro pierwszego marca wypadł w niedzielę, to wiemy, że drugiego marzec to jest poniedziałek. I od drugiego marca mamy pięć dni pracy. Za tydzień mamy dziewiątego marca, to też jest poniedziałek, mamy kolejne pięć dni pracy. Za tydzień będzie szesnastego marca i to też jest poniedziałek, mamy kolejny tydzień pracujący pięć dni. Później mamy dwudziestego trzeciego marca i znowu mamy pięć dni pracy i mamy trzydziestego marzec i uwaga, marzec ma trzydzieści jeden dni. Czyli w tygodniu od trzydziestego marca pracujemy tylko w poniedziałek i we wtorek, czyli mamy dwa dni pracy. Czyli łącznie tych dni pracy w marcu mieliśmy w sumie cztery razy pięć to jest dwadzieścia, dodać dwa, czyli dwadzieścia dwa dni. Wiemy, że pracujemy po siedem godzin dziennie i w ciągu każdej godziny pracy szyjemy średnio trzy poduszki. Czyli musimy pomnożyć dwadzieścia dwa dni razy siedem godzin pracy dziennie i razy trzy, ponieważ w ciągu każdej jednej godziny szyjemy trzy poduszki. I wtedy wyliczymy, ile poduszek uszyto w tym zakładzie w marcu w dwa tysiące dwudziestym roku. Czyli możemy to pomnożyć, że to będzie dwadzieścia dwa razy dwadzieścia jeden, a to daje nam czterysta sześćdziesiąt dwa. Czyli odpowiedzią będzie, że w tym zakładzie uszyto w marcu czterysta sześćdziesiąt dwie poduszki.